Hej, Dyzio!
Hej, Nunu.
Wiesz, coś będziemy robić?
Nie, co dzisiaj będziemy robić?
Dzisiaj będziemy budować epickie planety.
O tak, uwielbiam planety, a szczególnie Neptuna, bo jest niebieski.
No właśnie, e, tak, masz rację, Neptun jest niebieski, a Mars jest czerwony. To rozchodzimy się na swoje strony, powodzenia!
Powodzenia!
Okej, także Dyzio już nas na pewno nie słyszy. I teraz zaczniemy sobie od stworzenia Ziemi, czyli planety, na której właśnie mieszkamy. Dobra, stworzymy ją sobie gdzieś tutaj e, i napiszemy specjalną komendę. Dobra, cyk, okej. Dobra, jesteśmy w Ziemi. Oczywiście Ziemię zrobiłem niebiesko-zieloną i tutaj właśnie ona się zaczyna. Tutaj trzeba poprowadzić schody, o mniej więcej takie, żeby chociaż Dyzio mógł tutaj wejść. No i weźmy sobie właśnie takie zielone schody, okej. A po wejściu tutaj zrobimy skrzynkę ze specjalnymi itemami dla Dyzia. Więc najpierw tutaj sobie uzupełnimy, okej. W tym miejscu sobie odgrodzimy. Dobra, tutaj damy sobie jakieś żelazne drzwi, żeby te moby stamtąd na pewno nie mogły przejść. O, tutaj, drodzy widzowie, damy właśnie skrzyneczkę, okej, mniej więcej w tym miejscu. No i damy tutaj jakąś specjalną zbroję. Zobaczcie, widzowie, to. Mamy tutaj dostępne różne zbroje, okej, może na początek nie będziemy brali jakiejś takiej mocnej, więc weźmiemy może taką, okej. Więc może na samym początku sami się w to uzbroimy i zobaczymy, jak to wygląda. Wow, no naprawdę ciekawie. Więc damy może jeszcze taki mieczyk, okej, schowamy sobie tutaj wszystko. Jeszcze jakieś e, na przykład dziesięć refili. Za to tutaj zrobimy sobie oczywiście spawner mobu. Weźmiemy sobie takie dozowniki, postawimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Może nawet tutaj siódmy. Więc tutaj zrobiłem taki mały podkop, okej. Będzie on oczywiście prowadził w to miejsce. Dobra, tutaj będzie wchodził właśnie na te dispensery. I jeszcze tu, okej. Tutaj sobie wszystko oczywiście zakleimy. I tutaj właśnie damy te półpłytki, okej. Powinno już wszystko chyba działać. Dobra, sprawdzimy to sobie. Jeszcze zapomniałem, że przydałoby się dodać przekaźniki. No i teraz wchodzimy sobie na to, cyk, okej, dobra, wszystko działa. Więc damy mu tutaj armię zombiaków. Dobra, damy tak. Tutaj cyk jednego, wszystko po jednym właśnie sobie zrobimy. Okej, dobra, elegancko. A następnie Dyzio przejdzie sobie dalej i poleci na Marsa. Dobra, damy może tutaj taką drogę, okej. Zbudujemy ją w ten sposób. Dobra, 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 dobra. Doprowadzenie do Marsa, którego zrobimy gdzieś w tym miejscu. A więc teraz pora na wklejenie sobie Marsa. Okej, dobra, cyk. Dobra, jest czerwona planeta. Tak jak wiecie, Mars jest oczywiście czerwony, więc będzie z czerwonych bloków, czyli moich ulubionych. Ale teraz musimy sobie oczywiście poprowadzić tutaj torami, żeby dało się jakoś z tej ziemi wyjechać. Okej, dobra, załóżmy, że to będzie w ten sposób. Dobra, dawajcie te tory.
Tutaj musimy jeszcze oczywiście sobie naładować takie tory, żeby wiadomo przyspieszenie było jeszcze większe. A więc teraz się właśnie przejedziemy tym. Dobra, dajemy sobie tutaj wózeczek i lecimy. Let's go, o mój Boże, jakie to jest szybkie w ogóle. Dobra, okej, dojechaliśmy. A więc na samym początku stworzymy sobie fake wejście. Czyli musimy tutaj postawić dużo tabliczek, okej, w ten sposób. Następnie postawimy sobie obrazy, dobra, w tym miejscu i tutaj. Tylko jakieś takie schludne muszą być te obrazy, dobra, coś takiego. Tu sobie rozwalimy to, okej. No i oczywiście jak Dyzio będzie chciał tutaj wejść, to wpadnie do lawy. Dobra, weźmiemy sobie lawę, okej, let's go. Tu sobie wszystko zamurujemy. A prawdziwe wejście zrobimy sobie dopiero z tej strony, okej, może gdzieś powiedzmy tu. No i z tej strony stworzymy sobie już prawdziwe wejście, tylko nie będzie to takie normalne wejście, więc będziemy potrzebowali keypad door, okej, dobra, postawimy ich tutaj i na tabliczce tu napiszemy pytanie. Jaki jest drugi najlepszy kolor? Odpowiedź prawo będzie niebieski, czyli dwa, a po lewo pomarańczowy, okej, wiadomo, że oczywiście drugi najlepszy kolor to jest pomarańczowy, więc wpiszemy sobie tutaj jedyneczkę, okej, wpisujemy jedyneczkę i możemy teraz sobie tutaj wejść. No i teraz widzowie uważajcie, ponieważ będziemy musieli zapełnić to wszystko lawą. Dobra, bierzemy teraz sobie set lava, let's go. Także wszystko już jest z lawy zrobione, dobra, tutaj musimy sobie jeszcze oczywiście wszystko nią przykryć. Tutaj również sobie ją porozlewamy po tych bokach i zrobimy tutaj taki właśnie parkour, okej, więc zacznijmy może sobie od tej strony, a z tej strony damy ghost blocka, okej, czyli ghost block to właśnie taki blok, gdzie Dyzio sobie tutaj skoczy i wpadnie od razu do lawy. Więc damy sobie tutaj powiedzmy jeszcze jednego ghost blocka, natomiast z tej strony już damy normalnego, e, a tutaj teraz damy ghost blocka, czyli tak, tak i tak będzie dobrze. W tą stronę również poprowadzimy sobie ghost bloki, w tę stronę skok, a w tą stronę już będzie dobry, okej, tylko czy on tu zrobi ten skok? Tak, zrobi na luzie. Okej, więc teraz trzeba będzie doprowadzić ten parkour właśnie do samego końca. No i tutaj właśnie coś dla pozoru, okej, dobra. Tutaj możemy już sobie użyć samych ghost bloków, no bo wiadomo, że oczywiście już nikt tutaj nie przyjdzie. A tutaj ten nasz parkour się zakończy. Także teraz zrobimy sobie oczywiście wyjście tutaj i gdzieś mniej więcej w tym miejscu stworzymy sobie Neptuna. A może nie tutaj, tylko podlecimy sobie jeszcze tutaj dalej. I uwaga, uwaga widzowie, wklejamy sobie Neptuna, ciach. <gasps> Dobra, jesteśmy w Neptunie. Okej, może sobie teraz wyjdziemy tędy. Dobra, powiedzmy, że tutaj będzie do niego wjazd. Oczywiście jeszcze musimy sobie zrobić drogę do tego Neptuna, więc wszystko wybudujemy sobie teraz z toru. A tutaj naturalnie damy sobie przyspieszenia. A więc tutaj w środku naszego Neptuna stworzymy sobie taki mały labirynt. Ale nie będzie to normalny labirynt, ponieważ w nim będą przeszkody, a Tymi przeszkodami właśnie będą miny. I właśnie chcę wam teraz pokazać, jak te miny działają. Załóżmy, że rozłożymy tu sobie tak pięć, zniszczymy tą jedną i zobaczcie, jaki ogromny wybuch to powoduje. Okej, dokładnie tak będzie wyglądał nasz mały labirynt. No i teraz właśnie rozłożymy sobie te miny. Dobra, damy tutaj może na razie trzy, tutaj damy też trzy, tutaj damy coś na ukos, dobra. Tutaj może takim zygzakiem, a teraz damy takie, um, tutaj takie piąteczki. Dobra, let's go, to już będzie sama końcówka. A teraz Dyzio będzie musiał wybrać blok, który jest bardziej potężny. Po prawej stronie damy sobie obsydian, okej. Za to po tej stronie damy sobie bedrock. Dobra, okej, mamy już tutaj właśnie te strony zapełnione, więc teraz sobie oczywiście postawimy takie ściany. Dobra, let's go. No i teraz tutaj będziemy mieli jedne drzwi, a tutaj drugie. Postawimy tutaj sobie zwykłe właśnie takie drzwiczki. Tutaj damy sobie przyciski, dobra. No i oczywiście na tabliczce napiszemy pytanie. Który blok jest potężniejszy? Obsydian czy może bedrock? Oczywiście bedrock jest najbardziej potężnym blokiem, więc to będzie dobra strona. A obsydian, no nie jest taki potężny, więc tutaj oczywiście będzie to zły wybór. Więc gdy Dyzio właśnie wybierze tutaj ten obsydianowy pokój, to znajdzie tutaj mnóstwo widerowych szkieletów. No i oczywiście zwykłych szkieletów również. No i na pewno tu właśnie zginie, dobra. Natomiast jeśli chodzi o pokój bedrockowy, to będzie to właśnie dobry wybór. Tutaj sobie oczywiście tak odgrodzimy, żeby na pierwszy rzut oka nie było tego widać. Okej, dobra. Tutaj położymy sobie zwykłą trawę, taką najzwyklejszą. I zrobimy tak, żeby wyglądało to naprawdę przyjaźnie. Także tutaj wylejemy sobie jeszcze wodę, zrobimy sobie właśnie takie jeziorko małe i porespimy sobie tutaj właśnie krówek, świnek oraz owieczek. Weźmiemy sobie oczywiście jeszcze mączkę kostną, dobra, żeby tutaj była trawa, żeby było ładnie. Okej, no naprawdę wygląda to teraz przytulnie. A z tej strony tutaj będzie oczywiście wyjście do następnej planety. No i mniej więcej tutaj, widzowie, stworzymy sobie Jowisza. Dobra, trzeba wkleić komendę na Jowisza. No i uwaga, uwaga, gdzie jest Jowisz? Jest Jowisz! Jest naprawdę potężny, zobaczcie tego Jowisza. W porównaniu do naszej małej ziemi, ten Jowisz jest naprawdę wielki. Oczywiście teraz pociągniemy tutaj sobie tą drogę. Dobra, i tutaj właśnie będzie wejście do tego Jowisza. A w tym miejscu stworzymy sobie naprawdę, ale to naprawdę gigantyczny basen z lawy. Dobra, przydałoby się ją jeszcze tutaj porozlewać wszędzie. Dobra, let's go. Tutaj po bokach, wiadomo. A teraz weźmiemy sobie do ekwipunku właśnie command blocka, ok. Postawimy go sobie w tym miejscu. Napiszemy tutaj sobie właśnie taką komendę, ok. I damy tutaj półpłytkę, dobra. I jak się na nią naciśnie, to będziemy tacy szybcy. Zobaczcie, widzowie, jak ja szybko biegam. I właśnie ten parkour będzie polegał na tym, że trzeba będzie naprawdę dalekie skoki wykonywać. Dobra, zaczniemy może od takiego prostszego, ale tutaj już zaczniemy od takiego na pierwszy rzut oka niemożliwego skoku. Dobra, kolejny będzie gdzieś powiedzmy Tu. Muszę sprawdzić w ogóle, widzowie, czy to jest do zrobienia. Dobra, okej, skoczymy sobie tutaj, dobra, let's go. E, tutaj się da, dobra. Aj, poczekajcie, bo nie skoczyłem. Musimy to stestować, dobra, hop, okej, nie, jednak jest trochę za daleko, ale tutaj myślę, że już bez trudu. Dobra, myślę, że kolejny będzie gdzieś tutaj, następny gdzieś tu. Pójdziemy sobie troszkę dalej teraz. Jednak szybko zmieniłem zdanie, no i tutaj damy sobie taką wielką ścianę i zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Dobra, cyk, dajemy tutaj sobie set, ok. I tutaj Dyzio będzie miał do wyboru dwie drogi. Tutaj sobie wszystko oczywiście ładnie pozaklejamy, dobra. No i teraz będziemy potrzebowali obrazów. Dobra, postawimy sobie je oczywiście tutaj. Cyk jeden obraz, tutaj cyk drugi. Tutaj damy takie pytanie, co jest mniejszą planetą, ok? Z tej strony damy Pluton, czyli oczywiście dobrą odpowiedź, a z tej strony damy Ziemia. Więc tutaj pod ziemią oczywiście musimy wylać trochę lawy, więc damy sobie oczywiście tutaj lawę i tutaj wszystko wokoło zamurujemy. Dobra, i jeżeli Dyzio odpowie Ziemia, to wpadnie właśnie tu. Lecz jeżeli wybierze Plutona, no to pójdzie oczywiście dalej. Natomiast tutaj mamy kolejne pytanie. Co jest lepszym blokiem? Diament czy może redstone? Oczywistą odpowiedzią jest, że jest redstone lepszy, ponieważ jest czerwony, więc tutaj będziemy musieli sobie wylać trochę lawy. Na pewno Dyzio wybierze diament, jestem tego dosłownie pewny. No i tutaj oczywiście zadamy sobie ostatnie pytanie. Czy widzowie zostawili suba? Tutaj damy oczywiście odpowiedź tak, bo to jest jedyna prawilna odpowiedź. A tutaj damy sobie trzy kropki, no bo e, no jakby nie ma innej odpowiedzi, na to jest tylko poprawne tak. Więc teraz, widzowie, pora na wybudowanie słońca. Słońce zrobimy tutaj troszeczkę wyżej, o gdzieś mniej więcej może w tym miejscu. I uwaga, uwaga, wklejamy słońce, dobra, cyk. dziesięć tysięcy bloków ponad. O mój Boże, widzowie, co to jest? To jest naprawdę przeogromne słońce. Zobaczcie na przykład, jaka ta ziemia była malutka w porównaniu do tego wielkiego słońca. A teraz oczywiście musimy tutaj sobie doprowadzić e, kolejkę. No i oczywiście to jest ostatnia nasza planeta, właściwie to gwiazda. I właśnie tutaj zrobimy sobie mutanty. Damy sobie mutanta zombiaka, mutanta skeletona i oczywiście jakiś spider piggy. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O mój Boże, on tego na pewno nie przeżyje, ale, ale. Słuchajcie, widzowie, schowamy sobie właśnie tutaj do skrzyni rzeczy, które mogą pomóc Dyziowi. Damy mu najlepszą zbroję, jaka tylko istnieje. Okej, damy mu coś takiego. Dobra, zobaczcie, widzowie, jak ja wyglądam. O mój Boże, jestem prawie niezniszczalny. No i oczywiście damy mu jakiś przekozacki mieczyk, na przykład ten. Może ze cztery koksy, no i troszeczkę refili. Dobra, włożymy mu tutaj całą tą zbroję, let's go. Gdy Dyzio oczywiście przejdzie, to to tutaj będzie miał końcówkę. A w tej końcówce będzie czekała właśnie na niego skrzynia, gdzie będzie mnóstwo diamentów i rzeczy, które Dyzio uwielbia. Czyli właściwie same diamenty. No i tutaj właśnie będą te drzwi, okej, let's go. Tutaj się ucieszy. Tutaj oczywiście na tabliczce gratulacje, Dyzio, no a tutaj będzie wyjście. Okej, Dyzio, czas się skończył.
To chodź no, no najpierw do mnie.
Okej, dobra, idę do ciebie, co to jest?
To jest planeta o nazwie Dirt, czyli Ziemia.
No jaki dirt? Przecież nie ma takiej planety, Dyzio!
Nie, to jest moja ulubiona planeta, Dirt.
Eee, no dobra, wydaje mi się, że w Układzie Słonecznym nie ma takiej planety, ale dobra, idę na samą górę.
Teraz musisz wybrać stronę, czy chcesz iść w lewo, czy w prawo.
Hmm, no dobra, to pójdę w lewo, lecimy do tej skrzyni. Co? Nie, palę się!
Nie, no, no wybrałeś złą drogę.
No dobra, to skoro lewa strona była zła, to prawa musi być dobra. <gasps> O mój Boże, co to za itemy? Okej, czyli e, co tutaj się będzie działo? O nie, spadłem gdzieś. A, o mój Boże, co tu się dzieje?
Dawaj, Nunu, zabijesz się, ale nie wiem, czemu one się tu respią.
O mój Boże, to chyba się nie respią, to ty ich respisz.
Nie.
Oni są jacyś chyba niezniszczalni. Okej, został mi już tylko ostatni. Nie, chodź tutaj, kurczę. Dobra, jest, udało mi się go pokonać.
Tak, chodź dalej, Nunu. Tylko możesz wyrzucić te rzeczy.
Okej, dobra, wyrzucę je sobie tutaj i co my dalej mamy?
Ekstremalnie trudny parkour.
Ekstremalnie trudny parkour. O nie, dobra, czekaj, może sobie poradzę. Ała, ty kurczaku!
Aha, Nunu, co się stało?
Zepchnąłeś mnie! No dobra, jestem tutaj znowu, okej, dobra, mamy tutaj taką spiralę. Au, no nie! O mój Boże, to jest naprawdę mega trudne. Okej, tutaj mamy jakieś ciemne szkło, nie! Co ty robisz, Dyzio? O, powaliło cię?
Nie, musisz... O nie, Nunu!
Dobra, więc teraz, okej, mamy tutaj slime bloka?
Tak, musisz się z niego wystrzelić, ja ci pomogę.
Czekaj, okej, dobra, jestem!
Oszuście, to tak nie można.
Jak to nie można? Można, można. Dobra, mamy teraz łódeczkę. Ej, no nie niszcz mi łódki. Dobra, uwaga, będę próbował tu przelecieć. A mój Boże, no nie! Popłyniemy jeszcze raz. O mój Boże, to jest naprawdę dla mnie mega trudne. A nie, wysiadłem z łódki. Dobra, jestem już teraz w łódce. Okej, tutaj jest naprawdę łatwy parkour.
Tak, to miał być łatwy. Tu będzie trudny skok, nawet nie wiem, czy da się go zrobić.
No, da się go zrobić, ale tego już nie! Dobra, teraz się może da. Okej, lecę tędy, teraz tu, okej, let's go. A tu to co?
Eee. No nie wiem, musisz coś wymyślić. A zobacz na chwilę do tyłu. O, i widzisz, tak, nie widziałeś tego.
E, tak, jasne, jasne, Dyzio, postawiłeś to.
Skoro czeka cię, no, no, ogromny labirynt. Nie niszcz tego.
No dobra, nie niszczę, czekaj, muszę to znaleźć drogę do wyjścia, idę tędy. Eee, co tutaj jest?
Jest to ogromny parkour, nigdy nie uda ci się wyjść, a ja ci jeszcze narespię tu mutantów.
A, o nie, tutaj jest jakiś kurczę, co to jest? Ja się tak go boję.
Muszę go zniszczyć, bo ma rakietnicę, to by wszystko zniszczył.
O nie, czekaj, to gdzie jest tu wyjście?
Szukaj.
No nie wiem, gdzie tu może być wyjście, Dyzio.
O, dobra, co my tu mamy?
Na pewno nie wyjście, leć na dół.
Chyba jednak wyjście, dobra, zaraz mnie zabijesz, au. Okej, teraz jaki kolor jest najlepszy? Niebieski czy czerwony? No, prościzna, e, aha, no nie, znowu zrobiłeś coś pod siebie.
Niebieski jest najlepszym kolorem, a to twój pokój.
O mój Boże, ile redstone'a, widzowie, kocham redstone.
Zobacz, ile masz tu tego w skrzynkach.
O mój Boże, faktycznie, a tutaj co my mamy? A, o nie! Okej, Dyzio, czy ty jesteś gotowy, aby zobaczyć moje planety?
Tak, bardzo chcę zobaczyć twoje planety.
Okej, dobra, więc uwaga, jedną komendą, o cyk!
Co to za małe kulki? Moja była ogromna.
Żadne małe... Nie, no co ty mówisz? Będą jeszcze większe. Okej, na razie wchodzisz sobie tutaj, zbierz to wszystko, co jest tu, dokładnie, i przejdź sobie dalej.
Poczekaj, muszę zjeść, bo jestem taki głodny.
No dobra, dawaj, maszeruj!
O! Co to za zombioczki? O nie, tylko nie zombiaki.
Haha, musisz się teraz z nimi bić!
Jak ja nie lubię tych małych kleszczy.
Co ty mówisz, Dyzio? To są normalne zombiaki, a nie kleszcze.
Nie, to są kleszcze, nie lubię tych kleszczy. Są za szybkie.
Dobra, widzę, że ci się udało, Dyzio.
Dobra. Popchnij mnie na kolejkę, nie mogę jechać.
Okej, dobra, leci. O nie, <laughs> chyba będziesz musiał tutaj wchodź, szybko, let's go.
O nie. Ale pędzę, let's go. Dobra, jestem. O nie, to nie to przejście.
Jak to nie?
Hmm. Nie ma tu wejścia, chyba będzie tutaj. Okej, jaki kolor jest najlepszy? Drugi najlepszy kolor? No tak, pierwszym kolorem najlepszym jest niebieski, czyli ja muszę dać pomarańczowy, bo niebieski jest najlepszy.
Ej, no nie, co ty mówisz, Dyzio? Źle wybrałeś! To masz parkour niesamowicie trudny.
No, ja widzę. Ej, co ty zrobiłeś?
Aha, nie udało ci się.
No dobra, teraz tutaj, tutaj, tu, tu i proszę, tam udało mi się.
Tak, gratulacje, teraz jedziemy właśnie tym pociągiem. Okej, let's go do samej góry.
O nie, miny!
Tak, dokładnie, masz tutaj miny, uważaj, żebyś na nią nie wdepnął, bo wszystkie eksplodują.
Ja jestem mistrzem przechodzenia min. Nigdy w nie nie wdepnę. Ha, jestem za dobry.
No zaraz zobaczymy.
O kurde!
A, o nie! Tylko nie to!
Dobra, to tutaj jest chyba przejście. Który blok jest potężniejszy? Be- Bedrock czy obsydian? Obsydian!
Tak, dokładnie, Dyzio!
O nie, to jest pokój śmierci, ja nie ucieknę.
Haha! Wybrałeś źle, Dyzio, musisz teraz coś dobrego!
Idę do bedrocka, a co to za świnie krowy? Ale tu jest fajnie, tam nie ma, tu nie ma widerów. Oho, co tutaj robi ta krowa? Odejdź!
O nie, krowy mi wyszły, co tu się dzieje?
Nie ma wagonu, więc idę na nogach.
O nie, ale ja i tak cię prześcignę tym wagonem, zobacz, jak ja szybko jadę.
A, nie prześcigniesz mnie.
O nie, sprowadzili mnie na dół!
<laughs> Haha.
Dobra, jednak wchodzimy teraz, hmm, tutaj właśnie jest taki parkour.
O nie, co to za szybkość?
No dokładnie, to jest bardzo szybko, więc musisz sobie z tym poradzić, także chodź.
Dobra, nie da się jakoś oszukać, no nie wiem.
Nie szukaj, musisz przechodzić.
Będę taki szybki, że przejdę to na jeden skok. No nie da się, Nunu, to jest za trudne.
Nawet nie skoczyłeś.
Dobra, udało mi się tu.
Okej, widziałem, teraz tam, o dobrze, i teraz dalej, musisz ze sprintem.
Au!
A nie!
Może mi się... O, nie uda mi się.
O nie, no jak to możliwe?
Nunu, to jest za trudne, ja nie dam rady.
Hmm, no dobra, a jakbym cię tutaj tepnął?
O tak, udało mi się. Ale co to pisze? Co jest mniejszą planetą? Ziemia czy Pluton? No proste, że Ziemia.
Ej, nie, chyba nie!
O nie! Co jest mniejszą planetą? Czyli Pluton.
Tak jest, Pluton!
Hmm.
I teraz masz kolejne pytanie.
Co jest lepszym blokiem? Redstone czy diament? Oczywiście, że diament, ale ja muszę oszukać. A tu jest lawa, muszę iść tu, <laughs> haha.
No nie, ty mały oszuście!
Czy widzowie zostawili suba? Tak, widzowie muszą zostawiać subskrypcję, to oczywiste.
Dokładnie tak, widzowie, subskrybujcie kanał, a my lecimy teraz do słońca.
Tak, jadę, ale to słońce jest ohydne.
Dlaczego? Jest czerwone i pomarańczowe, bardzo fajne.
Nie podoba mi się. Powinno być niebieskie.
Ta, na pewno. Zobacz, jaką masz epicką zbroję.
Ale ta zbroja jest super.
Także Dyzio, musisz przejść sobie właśnie tam dalej i czeka na ciebie coś niebezpiecznego.
No dobra, ja się nie boję. O kurczę, co tu się dzieje? Otwórz drzwi szybko, Nunu.
O nie, skąd ty masz rakietnicę?
Wziąłem ze sobą, mam nawet piłę, zobacz jakie potne.
O nie, co ty w ogóle mówisz? Dobra, ja ci tutaj muszę zagrać drogę, żebyś sobie nie uciekł. Dawaj, dasz sobie z nimi radę.
Nie, dam ich jest za dużo, Nunu, ty oszalałeś chyba.
E, no co ty mówisz? Dobra, musimy Dyziowi pomóc, więc sami weźmiemy broń, weźmiemy minigana i wszystkich tutaj wystrzelamy. Ale masz kosiarę!
Tak, to jest ogromna piła.
Ej, oni się sami biją!
Zobacz.
Co tutaj się w ogóle dzieje? A no tak, bo jeszcze te zombiaki będą wstawać!
Nego, podpalaj, Nunu.
Dobra, podpalamy widzowie te właśnie niedobre zombiaki. Umieraj i ty tak samo!
Ale mnie wybił.
O nie, tylko nie to, widzowie!
Dobra, uciekam stąd w końcu.
Dokładnie udało ci się, Dyzio, więc teraz dawaj do ostatniego pokoju.
O tak, gratulacje, Dyzio, udało mi się, kocham diamenty.
Dokładnie tak, udało ci się! Teraz...
O nie trafię! O, udało się i teraz tu jest.
Gratulacje! A wam widzowie, jeśli podoba się nasz content, to wejdźcie na filmy, które właśnie wam się wyświetlają na ekranie.
Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem.
Tak, widzowie, subskrybujcie kanał, my się żegnamy, pa pa!
Pa!